Drodzy zgromadzeni w Bazylice Niepokalanowskiej i przed odbiornikami Radia Niepokalanów, niech Pan obdarzy Was swoim pokojem i radością. W Niepokalanowie trwa od wczoraj Maxfestiwal. To rekolekcyjne spotkanie ludzi młodych. Młodych sercem, młodych duchem, młodych wiekiem. W tym roku tematem przewodnim tego spotkania jest sakrament pokuty, sakrament pojednania, sakrament nawrócenia. Chcemy w ciągu tych dni spojrzeć na ten sakrament z różnych kątów. Chcemy spojrzeć na niego pod różnymi względami i zakochać się w tym sakramencie, w tym sakramencie miłosierdzia, w sakramencie Boga, który światłem przenika ciemności naszych serc, który leczy swoją miłością to, co w nas tego uleczenia potrzebuje. W ciągu tego dzisiejszego rozważania, tej dzisiejszej homilii, chcemy zatrzymać się nad dwoma warunkami dobrej spowiedzi. Wczoraj przypatrywaliśmy się rachunkowi sumienia. Dzisiaj chcemy zobaczyć żal za grzechy i mocne postanowienie poprawy. Potem przyjrzymy się szczerej spowiedzi i zadośćuczynieniu Panu Bogu i bliźniemu. Mówiliśmy o tym, że sakrament, skoro jest sakramentem, to jest skutecznym i widzialnym znakiem łaski Bożej. Skoro jest skuteczny, to dlaczego są potrzebne warunki dobrej spowiedzi? Między innymi dlatego, że to od naszego usposobienia zależy owocność przeżytego sakramentu. Im lepiej będziemy usposobieni, im lepiej będziemy przygotowani, tym większy owoc naszego spotkania z miłosiernym Chrystusem. Kiedy katechizm Kościoła katolickiego mówi nam o sakramencie pojednania, opowiada nam o nim jako wyprawie do kliniki, jako wyprawie do przychodni, jako wizycie u lekarza. Mówi o sakramentach uzdrowienia. A zatem sakrament pojednania, nasza wizyta w konfesjonale, to nie tylko spotkanie z sędzią, to nie tylko spotkanie z kimś, kto będzie rachował nasze grzechy, nasze dobre uczynki, ale przede wszystkim spotkanie z lekarzem, który pochyla się nad nami, słucha tego, co mamy do opowiedzenia, leczy naszą ranę, nasz grzech i zapisuje odpowiednie lekarstwo.
Kiedy katechizm mówi o żalu za grzechy, mówi o tym, że jest to ból duszy i znienawidzenie grzechu, związane z postanowieniem niegrzeszenia więcej. Każdego z nas kiedyś coś bolało. Zęby, noga, wątroba, głowa. Ten ból informował o chorobie. Zatem żal za grzechy, jeśli ma być bólem, to jest taką właśnie informacją. Coś mi się dzieje nie tak. Jest jakieś miejsce w moim sercu, które potrzebuje Twojej Bożej interwencji, Panie, bo sam sobie z nim nie poradzę. Wczoraj mówiliśmy o tym, że całe nasze życie można opisać za pomocą trzech relacji. Naszej relacji, naszej miłości do Boga, naszej miłości do bliźniego i naszej miłości do stworzenia albo do samych siebie. Bo te dwie miłości, do stworzenia i do samych siebie, w jakiś sposób się spotykają. To od tego, w jaki sposób używam chleba, ogórków, paprykarza szczecińskiego, będzie zależało moje zdrowie. Jeśli się będę obżerał, to będzie ze mną źle. Miłość do stworzenia przekłada się w jakiś sposób na miłość samego siebie. Za pomocą tych trzech relacji opisujemy całe nasze życie. Im większa miłość, tym lepiej. Żal za grzechy będzie zatem odkryciem, że w którymś momencie ta miłość nie zagrała, ta miłość nie była wystarczająca. W tej miłości czegoś brakowało. Nie ma żalu za grzechy bez miłości. Nie ma żalu za grzechy poza relacją z Panem. Weźmy najbanalniejszy przykład na świecie. Załóżmy, że przedwczoraj napiłem się. I to tak, jakby powiedzieli na Kaszubach, fest. Czyli naprawdę zdrowo. Jeśli się obudzę i boli mnie głowa, to mogę żałować tego mojego uczynku, dlatego że mnie boli głowa. Mogę żałować tego picia, dlatego że wydałem sporo pieniędzy. Mogę żałować tego mojego picia, bo obraziłem przy okazji sąsiadkę, sąsiada. Mogę żałować tego picia, bo przy okazji rozbiłem samochód, przekopałem ogródek nie w tą stronę, co trzeba i moja małżonka jest na mnie obrażona. Czy to jest żal za grzechy? Jeszcze nie. Dlatego, że tego wszystkiego nie odniosłem do mojej relacji do Pana. Jeśli zobaczę, że to moje napicie się Nie było odpowiedzią na Jego miłość, która chce więcej dla mnie, która mówi, że jestem stworzony na obraz i na Boże podobieństwo, która mówi, że obraz i Boże podobieństwo ma przypominać Chrystusa. Jeśli nie będę żałował tego uczynku w relacji z Panem, to jeszcze nie nastąpił żal za grzechy. Bo grzech to jest coś, co wydarza się pomiędzy mną a moim Panem. Pomiędzy mną a Ojcem, który kocha nas i wie, czego nam potrzeba. I ma na nas jakiś plan, ma o nas jakieś wyobrażenie, ma jakieś marzenie o każdym z nas. Im większa miłość, tym większy żal za grzechy. Wyobraźmy sobie sytuację, że stoi sobie na stacji w Teresinie Marysia, której kompletnie nie znam. Przejdę obok niej, nie powiem jej dzień dobry. I mnie to nie będzie kompletnie obchodziło. Nie będę żałował tego, że jej nie powiedziałem dzień dobry, bo jej nie znam. Wyobraźmy sobie, że ja tą Marysię w jakiś sposób poznałem, bo ktoś mi ją przedstawił na Max Festiwalu, nie wiem na czym. Jeśli nie powiem jej szczęść Boże, Marysiu, jak się czujesz? Prawdopodobnie coś w moim sercu zagra. Zrobi mi się przykro. Dlatego, że jest już jakaś relacja z nią. Im większa relacja, im głębsza relacja, im większa miłość, tym większy żal. Jeśli zapomniałbym o urodzinach Marysi, jeśli zapomniałbym o tym, że należy jej przynieść kwiatki, jeśli przyniósłbym nie te kwiatki, które jej się podobają. Ale żeby wiedzieć, jakie kwiatki się Marysi podobają, to ja najpierw muszę od tej Marysi się tego dowiedzieć. Nie będzie mi przykro, że przyniosłem jej goździki, jeśli nie wiem, że podobają jej się róże. Im większa miłość, tym większy żal. Tak samo jest z Panem, tak samo jest z naszymi grzechami. Jeśli ja nie odkrywam, że Bóg jest Ojcem, który ma dla mnie wspaniały plan, który kocha mnie, który za mnie oddał życie, to nie będę się przejmował moimi grzechami. Kiedy odkryję, że On dla mnie zrobił wszystko, że czeka na mnie z otwartymi ramionami, a to sprawa wygląda zupełnie inaczej. Będzie mi przykro z okazji każdej mojej niewdzięczności. Będzie mi przykro z okazji każdego mojego nieodpowiedzenia na Jego wielką miłość. Im większa miłość, tym większy żal.
O to też można prosić. Panie, przymnóż mi miłości do Ciebie. Naucz mnie żałować za grzechy. Mogę żałować za grzechy dlatego, że się boję, że Pan Bóg mi coś zrobi, że trafię nie tam, gdzie trzeba po śmierci. A mogę żałować po prostu z miłości. Jeśli wiesz, że jakaś osoba bardzo mocno cię kocha, to będziesz wiedział, że nie odpowiedzieć na jej miłość jest czymś, co zmiękcza serce, co wyciska łzy. O żal za grzechy można prosić. Panie, daj mi łzy pokuty. Panie, daj mi żałować za grzechy. Daj mi taką miłość, która rozpuści moje serce. Skrusz moje serce Twoją miłością. Co to znaczy, że ja żałuję, żałuję za grzechy? Przede wszystkim uznaję, że coś, co zrobiłem, jest złe. I uznaję, że nie chcę tego już więcej robić. Żal za grzechy to nie jest przede wszystkim jakieś uczucie, jakaś emocja. Uczestnicy Max Festiwalu będą o emocjach i uczuciach słyszeć dzisiaj prawdopodobnie po południu w konferencji pani Anny. Żal za grzechy to przede wszystkim uznanie, rozumny osąd, że coś, co zrobiłem, było złe. W jaki sposób złe? No właśnie złe dlatego, że zrobiłem to uciekając od miłosiernego Ojca, wychodząc z domu, żyjąc nie jak syn, nie jak córka, ale jako ktoś obcy, jako ktoś, kto mówi Panu Bogu, ja nie chcę mieć z Tobą nic wspólnego. I to jest pierwszy, najpoważniejszy, najważniejszy, najgłębszy, najstraszniejszy, pierwszy grzech, który musimy wyspowiadać. Nasze przekonanie, nasza pycha, że poza domem Ojca jest lepiej, że my sami wiemy, jak lepiej skonstruować życie, że uciekliśmy z domu, że uciekliśmy gdzieś w jakąś daleką krainę. I potem wszystkie inne grzechy są tylko konsekwencją tego odejścia z domu. Przypomnijmy sobie przypowieść o synu marnotrawnym. Syn po prostu mówi: tato, daj mi mój majątek, idę. Najpierw odchodzi z domu i potem trwoni majątek. Coś mu się dzieje, wchodzi w nie takie relacje jak trzeba. Kończy marnie i dopiero w tym momencie odkrywa, że no nie, w domu u mojego ojca było lepiej. Żałuję za to, co zrobiłem. Chcę wrócić tam, skąd przyszedłem.
Żal za grzechy to zatem takie spojrzenie na siebie, w którym mówię: ojejku, Pan powołał mnie do tego, żebym był piękny. Dał mi nowe życie, dał mi Ducha Świętego. Moje ciało jest świątynią Ducha Świętego. Dał mi możliwość spotkania z Nim w Eucharystii. Dał mi możliwość modlenia się za cały świat. Powiedział, że mam być solą ziemi, światłem świata, a, a ja nie odpowiedziałem na tę Jego wielką miłość. Byłem niewdzięczny. Słyszeliśmy dzisiaj w konferencji ojca Piotra, że na pokutę nie można patrzeć samemu, że pokutuje się tylko i wyłącznie z Panem, który nas do tej pokuty zaprasza. Tak samo z żalem za grzechy. Nie mogę żałować za grzechy sam. W Piśmie Świętym w Nowym Testamencie mamy takie dwa bardzo wyraźne, dwie bardzo wyraźne postacie, które żałują za grzechy. Jedna to Judasz, druga to Piotr. Judasz żałował za swój grzech, ale żałował samemu. Nie spotkał spojrzenia miłosiernego Chrystusa. Wpadł w depresję i skończył tak, jak skończył. Piotr zgrzeszył, żałował i spotkał się ze spojrzeniem Chrystusa, które mówi: ja Ciebie kocham. Ja wiem, że Ty jesteś grzesznikiem. Wiem, że nie odpowiedziałeś do końca na moją miłość, ale ja Ciebie kocham. Nie można żałować za grzechy samemu, ze sobą, ze swoimi myślami, bo czeka nas jakaś depresja. Muszę pamiętać o tym, co wracało w konferencji ojca Piotra dzisiejszego poranka. Ja jestem grzesznikiem, ale jestem grzesznikiem, który jest kochany przez miłosiernego Ojca. Jest moja słabość i cała powaga grzechu, która sprawia, że, że jest krzyż, ale z drugiej strony to właśnie na tym krzyżu Bóg objawia mi swoją wielką miłość i miłosierdzie. Nie mogę żałować za grzechy samemu. Mogę żałować za grzechy tylko i wyłącznie, kiedy patrzę w oczy Chrystusa. Albo lepiej, kiedy daję, żeby On patrzył na mnie. Przychodzę do Niego jak do lekarza i mówię: zobacz, narobiłem coś takiego. Poraniłem sam siebie. Odszedłem od domu Ojca. Żałuję. Żałuję, bo wiem, że Ty miałeś większy plan, że Ty myślisz o moim zdrowiu, chcesz, żebym był zdrowy. A ja sam polazłem tam, gdzie była choroba. Uleczysz mnie?
I On na pewno wyciągnie miłosierną dłoń i powie: uleczę. I mówią ojcowie Kościoła, choćbyś zgrzeszyłeś jeden raz, mówi święty Jan Chryzostom, przyjdź do lekarza jeden raz. Zgrzeszyłeś dziesięć tysięcy razy? Przyjdź do lekarza dziesięć tysięcy razy. Z żalem za grzechy wiąże się mocne postanowienie poprawy. Rachunkiem sumienia zaglądamy w przeszłość. Żalem za grzechy mówimy: dzisiaj ja żałuję za to wszystko, co zrobiłem. Mocne postanowienie poprawy pokazuje nam coś z przyszłości. Ja nie chcę do tego wrócić. Ja nie chcę już tego więcej zrobić. Ja chcę być wierny Twojej miłości. Mocne postanowienie poprawy to uznanie, że coś było złe i ja tego już więcej nie chcę. I tak samo tutaj nie mogę zrobić mocnego postanowienia poprawy sam, bo się rozczaruję, bo na drugi dzień znowu mi coś nie wyjdzie, bo na trzeci dzień znowu popełnię te same grzechy. Kiedy jednak w pokornej modlitwie przedstawię Panu i powiem: zobacz, ja jestem słaby, przyjdź mi z pomocą, to to mocne postanowienie poprawy będzie wyglądało zupełnie inaczej. I być może będzie tak, że jakiś grzech będzie cię męczył przez długi, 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 długi czas. Ale będzie to coś, co nie będzie cię oddzielało od Pana. Będzie to coś, w czym będziesz mógł z Nim właśnie współpracować. Jak pacjent współpracuje z lekarzem w leczeniu choroby. Jeśli ktoś z was miał połamane jakąś część ciała, to wie, że nie tak od razu po złamaniu ręki da się podnosić ciężary. Jeśli ktoś miał urwane więzadła w kolanie, to wie, że nawet po dwóch latach będą się one odzywały i nie pobiegnie się z, tamą, z taką samą jak kiedyś prędkością. Jeśli przez lata powtarzałem jakiś grzech, to nie będzie tak, że jutro już mi się nic nie przydarzy. Czasami ten proces uzdrowienia będzie trwał, będzie trwał i będzie trwał. Mocne postanowienie poprawy to jest zgoda na moją współpracę z Bożą łaską. Papież Franciszek mówił, trzeba po prostu przyjść. A jeśli powtórzę ten sam grzech, przyjdź jeszcze raz. A jeśli go powtórzę, przyjdź jeszcze raz.
Ojciec Święty Benedykt mówił do młodych w, w, na, podczas jego pielgrzymki do, nie, do Niemiec: Pan Jezus nigdy nie liczy naszych upadków. Nie interesują Go nasze upadki. Nie interesuje się, ile razy upadłeś. Patrzy tylko i wyłącznie na to, ile razy miałeś ochotę skorzystać z Jego miłosiernej ręki i powstać. I to jest dobra nowina o żalu za grzechy i o mocnym postanowieniu poprawy. Uznaję, że coś jest złe. Proszę Ciebie o pomoc i proszę, żebyś był ze mną. Są takie grzechy, którymi się przerażamy, są takie grzechy, na które nie mamy ochoty patrzeć, są takie grzechy, które najchętniej wymazalibyśmy z naszych pamiętników, z naszych wspomnień. One tam są. Je też trzeba uznać, za nie też trzeba wziąć odpowiedzialność, pamiętając, że jest przy nas miłosierny Ojciec, który to wszystko jest w stanie pozbierać, uleczyć i uzdrowić. Jeden z ojców Kościoła, święty Efrem, pisał kiedyś, że czasami czyta psalmy, książkę, pisze i przypominają mu się jego jakieś stare, stare, stare grzechy. I wpada w jakiś płacz, wpada w jakąś depresję, wpada w jakieś zniechęcenie, ale tylko do momentu, kiedy nie przychodzi mu do głowy następna myśl. Myśl związana z Ewangelią według świętego Łukasza, która mówi o tym, że na progu domu czeka Ojciec. I on tam czeka. I zawsze wtedy, kiedy mówimy żałuję, wracam, wychodzi naprzeciwko nas i mówi: gdzie byłeś? Fajnie, że wróciłeś. Cieszę się niezmiernie. Chodź, zrobimy święto. Chodź, zrobimy wielką ucztę, bo nareszcie jesteś z powrotem ze mną.